Siemaneczko, ja jestem Mateusz <clears throat> i dziś na patelni zrobimy sobie sajgonki z Biedronki. One wyglądają tak. Tu na opakowaniu jest napisane, jak to zrobić, zaraz wam przeczytam. Frytkownica 180 stopni 2 minuty, piekarnik, funkcja termoobiegu 230 stopni 13 minut. Na rozgrzanej patelni z olejem 5 minut. A my dzisiaj zrobimy sobie 5 minut, czyli na rozgrzanej patelni. Rozgrzaną patelnię już mam. Teraz wystarczy, że te sajgonki sobie odpakuję. Tu mamy sos chyba słodko-kwaśny. Jaki to jest sos? Zaraz wam powiem. Sweet chili. Słodkie chili, sorry. Nie słodko-kwaśny, sweet chili. To ustawiamy wszystkie sobie sajgonki tutaj, zaraz będę. Wszystkie 5 dajemy na patelnię. Tylko tak trzeba rozmieścić. Tak trzeba rozmieścić, żeby się zmieściły. 3. Czwarty tu. A piąty z boku. O. Zaraz wam pokażę rozstaw. O, proszę bardzo, tak to sobie tutaj zrobiłem. Zobaczcie. Tak tutaj to zrobiłem. Tu teraz bierzemy takie, że tak powiem, szczypczyki. O. Zmniejszamy gaz. O, widzicie? Rumienią się powoli. Czyli to oznacza, że będziemy je przekładać. Dobra, wiecie co? Wrócę do Was, jak te sajgonki się zrobią. Ok, odwróciłem sajgonki na drugą stronę. Jak widzicie, wyglądają one tak. Ok, także widzimy się za chwilkę, jak one się zrobią. Czyli widzimy się tak naprawdę w teście smaku. Ok, jestem. Także zabieramy się za teścik naszych sajgonek. Najpierw zapach. No, pachną bardzo ładnie. Bardzo fajnie są. Jak możecie zobaczyć, fajnie są upieczone. Tu mamy sos słodkie chili. Próbujemy najpierw bez sosu, uwaga. Trzeba podmuchać, bo gorące.
Edek w rzeczywistości na pewno chętnie wziąłby udział w złomobraniu, które ma się rozpocząć lada moment. Kwadrans po tej rozmowie ekipa dotarła do celu.
Bardzo dobre. A teraz sosik. Bo już mam 7 minut nagrania, to zanim się wyczerpie nagranie, to muszę wam ocenić tutaj z sosikiem. Powiem wam tak.
Dzień dobry, dzień dobry.
Na sucho sajgonki są bardzo dobre.
Z tyłu za halami.
Na sucho sajgonki są bardzo dobre. <coughs> Ale z tym sosem są jeszcze lepsze.
Baza Holdmarów Otwocku przypomina prowadzenie arktycznej stacji badawczej.
<coughs> Sorry. Są jeszcze lepsze.
Śnieg nie zwalnia z obowiązków.
Ale z ketchupem też są dobre.
Sławek,
Okej, także daję tym sajgonkom z sosem.
królem autokasacji, już po 8:00 wyruszyli na inspekcję placu. Mówiłeś tutaj, że jakieś silniki masz do sprzedania.
No, nie może być innej oceny.
Z tych ciężarówek, co tam stoi ich tyle, zawalają tylko miejsce, można by było fajnie rozebrać.
Dycha. Nie wiem, ile kosztowały.
Tutaj stoi Mercedes jeden.
Jakbym miał paragon, to bym wam powiedział, ile kosztowały te sajgonki.
Byłoby ciężko, tylko kabinę otworzyć, silnik.
Ale na pewno mogę wam je polecić.
Tak?
Są bardzo dobre.
To w miarę proste byłoby.
Szybki sposób przygotowania, bo tylko 5 minut.
Czy będziesz papaja z panikiem, czy jak? Ja myślę, żeby wziąć papaja, bo te są całe poduszki.
No chyba że macie frytkownicę, no to wtedy 2 minuty. Ale naprawdę są pyszne.
Podjechać na łańcuszkach. Nie ma problemu, panowie, ja się nie odzywam.
Okej.
To należy do was.
Także co, moi drodzy, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Drugie to będzie ten Volvo. No Volvo będzie też chyba problem, bo ramek już nie ma.
Na razie i cześć. Pamiętajcie, sub, dzwonek.
No, rama już ucięta.
Siema.